Dziś w Polsce dzień spódnicy. Coraz mniej kobiet je nosi. Podobno aż czternaście procent nie ma zamiaru nigdy jej założyć, a czterdzieści procent tylko latem pozwala sobie na odsłonięcie nóg. Powodem jest wygoda. Spodnie pozwalają czuć się swobodnie i dobrze ukrywają wady figury. Poza tym nie trzeba się martwić oczkiem w rajstopach. W niektórych kręgach chrześcijańskich chodzenie kobiet w spodniach jest jednak co najmniej problematyczne. Kobieta nie będzie nosiła ubioru męskiego, a mężczyzna nie ubierze szaty kobiecej, gdyż obrzydliwością dla Pana jest każdy, kto to czyni. Oto przyczyna całego zamieszania. Problem bierze się z uproszczonego poglądu, że spódnica to strój żeński, a spodnie to strój męski. Dobrze jest wiedzieć, że aż do czternastego wieku spódnice były odzieniem noszonym zarówno przez panie, jak i przez panów. Dopiero w czasach nowożytnych stały się atrybutem ubioru kobiet, lecz wciąż, za wyjątkiem Szkocji i Irlandii, gdzie spódnica, tak zwany kilt, jest częścią narodowego stroju noszonego przez mężczyzn. Jak w starożytności były spódnice męskie i spódnice żeńskie, tak dzisiaj są spodnie żeńskie i spodnie męskie. W zacytowanym wezwaniu Słowa Bożego chodzi o coś innego niż o to, żeby wierząca kobieta w ogóle nie zakładała spodni. Spodnie kupione w salonie z damską odzieżą zupełnie nie podlegają tej biblijnej restrykcji. Słowo Boże jednakowoż wzywa, ażeby kobieta nie przebierała się za mężczyznę. Tak samo, aby mężczyzna nie przebierał się za kobietę. A komuś mogłoby się wydawać, że zjawisko transseksualizmu i transwestytyzm to coś nowego.